No, zatrzymałem się na chwilę, żeby sprawdzić, odlać się ogólnie przede wszystkim. Nocka zleciała, zapowiadało się tragicznie, a nie było tak źle. Nie spałem nawet, nigdzie nie drzemałem, bo nieraz jak staje się na pauzę, chyba że już mocno wali spanie, no to wiadomo, że trzeba się zdrzemnąć, trzeba zjechać, ale jeśli, kurde, na tą pauzę zjechałem, nie? I nie było tak źle, no to nie chciałem się rozsypiać na tej, na tej pauzie, nie? Bo jakbym godzinę poszedł spać, na pewno bym zasnął, a cholera wie, czy bym się nie obudził w jeszcze gorszym stanie, nie? I powiem wam, że zleciało. Trochę sobie po, posłuchałem dobrej, dobrych nutek, dobrych, dobrych tych, jakichś audiobooków. No i tym sposobem od dwudziestej pierwszej trzydzieści jak wystartowałem, tak, tak tym sposobem jest już w sumie prawie szósta rano. Sprawdzam jak temperatura, stanąłem się odlać. Warto sprawdzić na postoju. Dobra, jest okej. Możemy ruszać dalej. No, jest szósta rano dosłownie, zostało mi może z dwadzieścia parę kilometrów do celu. Jedziemy dalej, rozładować towar i odpiąć naczepę, nie? Bo... Bo jedzie już z Polski od piątej rano, chyba wyjechał chłopak właśnie z załadowaną naczepą dla mnie, nie? Na miejscu, drodzy widzowie. <laughs> Zgasimy już ten agregat zasrany. Jakie mam brudne auto w ogóle, kur, masakra. Bierzemy sobie rękawiczki, idziemy otworzyć naczepkę, zobaczycie jak towar wygląda. W sumie nie pokazywałem. Tu mam akurat paletę awokado. One są dość niskie, tamte są wyższe. Mango, awokado, rampę vierzehn. Rampę vierzehn jest here. Temat załatwiony. Cofamy. Nieraz się uda od strzała, nieraz się nie uda od strzała. To zależy od dnia. Zobaczcie. Jaki cmentarz. Zaczął się sezon na hasło, ale ujechana szyba. <laughs> Zrzucamy to. To jest najgorszy moment, ponieważ już jestem rozbudzony. Ciężko zasnąć. Trzeba będzie piwo pierdyknąć. Już tak o tym piwku marzyłem. Mam taką perełkę słodzoną. Dobra, zdjęte. No zobaczymy, ile mi to zajęło. Ściągałem sam. Banana ściąga się nieco szybciej, ponieważ jest bardziej stabilny niż warzywa. Warzywa są na wąskich europaletach i są dość ciężkie, a czterdzieści trzy minuty dosłownie mi to zajęło. Oczywiście bez sprawdzenia, nie? Bo sprawdzenie to już osobna kwestia. Ja dogadałem się z nimi, bo jest siódma dziesięć, ja muszę zacząć kiedyś pauzę, więc powiedziałem, e, taka miła, przesympatyczna pani jest. Powiedziałem jej, że po prostu zacznę sobie kręcić pauzę na parkingu i przyjdę z buta tak za godzinkę po te papierki, nie? Biorę papierki, a już się rozczepię na parkingu i tak dalej, będzie szybciej. Dobra, rozpinamy się, żegnamy się powoli z kronką, jak ja to robię. Znaczy w sumie to wiem, jak to się powinno robić, bo zdawałem prawo jazdy, ale ja robię... Wyczepiam zawsze naczepę w ten sposób. Zaciągam hamulec ręczny. Podnoszę na poduszkach teraz, bo jakbym podniósł na poduszkach trochę, to siodło mogłoby mi się nie wypiąć. Ale dużo nie podnoszę, bo jest pusta, więc żeby kierowca, który przyjedzie się czepiać, nie musiał y, wysoko do konia podnosić, nie? Dobra, autko mamy, można powiedzieć, y, prawie rozpięte. Tylko jeszcze przewody, a zawsze sobie wyjeżdżam kawałek, żeby po prostu miał wygodniej. O, teraz poziomujemy przewodziki.
No, ja to robię zawsze w ten sposób, nie w inny. Tak się nauczyłem. Nigdy mi naczepa jeszcze nie odjechała, nie spadła. Jest po prostu wygodnie. Zaciągam sobie ręczny w naczepie, wiadomo, dla bezpieczeństwa. Potem sobie to siodło wypinam, bo jak już podniosę konia, to często gęsto siodło nie chce się wypiąć, bo to trzeba regulować, strać. Każdy ma inną technikę. Ja tak robię, może i tak nie powinno się robić, ale tak po prostu robię. Przewody odczepiam sobie tylko, gdy już odjadę z wypiętym siodłem, bo, bo to jest chłodniej, nie będę się wciskał między kabiną a naczepą. Odstawiam się teraz właśnie na pauzę. A czemu agregat chodził, zapytacie, skoro drzwi otwarte? Bo postawiłem ścianę grodziową i tutaj już temu kierowcy wszystko poustawiałem, żeby tą e, temperaturę załadował tak, jak powinno się ładować. No i ustawiam się w ten sposobik właśnie. Teraz już chłodnie zgasiłem, już nie chodzi, nie? Tylko już mu poustawiałem tak, jak powinno być, żeby tylko sobie po prostu auto yy, podczepił, podjechał pod rampę i, i bajka. A mi zależy, żeby stać tak, ponieważ tu jest cień, a dzisiaj będę spał w dzień. Kończymy zabawę na dzisiaj, siódma dwadzieścia dwa, proszę Państwa. Gasimy całe oświetlenie dodatkowe, zakończone. Dziękuję, dobranoc. No, moi drodzy parafianie, zobaczcie. Szczochy. Świnie, kurwa. Jakim trzeba być człowiekiem, żeby naszczać butelkę? Już nie mówię, no nie ma szans gdzie się zlać, to lepiej w butle niż w gacie, ale wywalić to po prostu w krzaki na parkingu firmowym, a potem no bo kierowców wyganiają, bo nie możemy nigdzie stać, bo, bo, bo źle, bo wszyscy nas gonią, bo wszyscy nas nie lubią, bo to jesteście brudasy i flejtuchy, no to też bym nie chciał. Nie wszyscy oczywiście, nie uogólniam, ale jak nie szanują tego, co ktoś daje, no to sorry. Zobaczcie, wyczepiony jestem elegancko tego tu. Auto jest tak uwalone, że to jest porażka. Siodło jeszcze widzę jest ok. Ostatnio smarowałem. Za dużo nie smarowałem, żeby tu nie upadało, ale i tak zobaczcie, troszkę powylatywało, żeby rama nie była uwalona. No, tu mam ten mniejszy zbiorniczek, trzysta trzydzieści pięć tylko. W tamtym miałem dotąd, sto litrów mniejsze. Pijemy Bronxa o siódmej dwadzieścia. <laughs> Dobrze, co? Pójdę się potem wykąpać, ogolić, wykąpać. Teraz się tak ogarnąłem, ogarnąłem troszkę w tym, w moim podręcznym kibelku. Muszę bańkę wyjąć z naczepy, bo ja mam, ja mam wszystko w tym. Ja mam, ale to czekajcie, najpierw obowiązki. O, wtyczka jest. Do czego ta wtyczka? Panie i panowie zapytacie. Właśnie do tego. Ała. Dziękuję. To piwko w ogóle z Holandii. Jak byłem na załadunku, to byłem w sklepie, kupiłem sobie piwko, ale nie wypiłem, bo się przedłużało i przyjechało ze mną z Holandii perełka polska. Hmm. Pita w Niemczech. Gdzie to jest ten? A, tu jest. Tu jest, słuchajcie, moje, mój dobytek. Tu mam strój roboczy, taki ze sobą wożę. Szeleczki eleganckie. Tu mam banieczkę.
O, dobra, słuchajcie, mamy kurczę, ja pierdzielę, ale mi tutaj Matula narobiła i Vanessa przygotowali mi, ja pierdzielę, karkóweczka jaka zarąbista. A gdzie piwo? A gdzie piwo? Wiedziałem, że piwa nie kupi, cholera jasna. Paróweczki, delicja, mówiłem dużego Sprite'a, aha, dobra. Nie było dużych, kupiła małego. Dobra, dwa małe, dobra. Generalnie to spałem, musiałem jeszcze ręce umyć. Tam jest już kolega, który przyjechał, oddałem mu naczepę. Tu jest naczepa moja. Dokumenty od towaru sobie włożymy tutaj. Od naczepy jest dowód tutaj. Zgrzeweczkę wody sobie też już zapakowałem. No i co, idziemy dalej w kimkę, nie? Dobra. Po pauzie czas się wpiąć. dziewięć zero siedem zrobione pauzy. Dzień pracy numer pięć. W sumie no... Nie, nie zaczynamy kolejnego dnia, dnia pracy, bo, bo szczerze powiedziawszy już go zaczęliśmy wczoraj. Nie, dzisiaj o dwunastej w nocy. Trochę nijaka ta moja teoria, ale tak już wygląda praca kierowcy. Jednego dnia pracę kończysz, tego samego dnia możesz jeszcze ją zaczynać. Siodło sprawdzone, zaraz nóżki troszkę na wolnym. Nogi mają dwa tryby, jeden wolny, ślimaczy, ale bardzo silny, drugi bardzo szybki, ale za to mega słaby, czyli trzeba dużo siły wkładać, nie? Po prostu jak naczepa jeszcze dobrze nie odbiła od ziemi, to lepiej na wolnym podkręcić. O, nogi się delikatnie uniosą, będzie po prostu nam lżej, opór, oporu już nie będzie, to wtedy sobie wajchę wyciągamy i zapinamy. O, i teraz już i pięknie idzie. Gdy nogi są wypoziomowane, zawsze sobie jeszcze poziomuję auto, nie zwalniając hamulca ręcznego, szarpię jeszcze parę razy do przodu. Gdy siodło już jest w pozycji do jazdy, ustawia się tutaj jakoś. Tak jakoś mi się zawsze urodziło coś, że, że trzeba szarpnąć. Szarpiemy. No nic nie puszcza. Odjechać się nie da, więc jedyne co trzeba teraz zrobić, to odbezpieczyć hamulec ręczny. Sprawdzić jeszcze na koniec, czy naczepa jest wypoziomowana. Wypoziomowana, hamulec spuszczony. Można, panowie, zapindalać. No i witamy znowu w tym samym miejscu, powiem wam szczerze. Plan wykonany. Mały przeskok w czasie, bo nie chciałem was męczyć drugim takim samym, bo zrobiłem dwie takie same trasy pod rząd, czyli Golina Doncaster, czyli koło Konina, tam ta moja miejscowość. Golina Doncaster, z Doncaster powrót do Berlina. W Berlinie przyciągnęli mi naczepę, jak dobrze widzieliście. W Doncaster, w Doncaster przyciągnęli, w, w tym, przyciągnęli mi naczepę w Berlinie do Doncaster z powrotem, więc naprawdę dobra rajka. Ja od wtorku, jak wyjechałem, zrobiłem cztery i pół tysiąca kilometrów, wyobraźcie sobie. To jest około siedemset ponad kilometrów na dzień. Dzień w dzień wyjeżdżam tacho do końca, zapierdzielam ostro.
No i plan wykonany. Jutro kończy mi się cykle. Jutro mi się kończą cykle. Także jedyne co zdążę zrobić, to tylko się rozładować z rana i to jeszcze bystro. I zaczynam dwadzieścia cztery, nie? Zrobię dwadzieścia cztery do wtorku, no i może uda się coś załadować na powrót. No i już, kurczę, drugie kółeczko dobiega końca, nie? Fajnie, jestem zadowolony. Lubię, jak tak się robota układa, lubię, jak koła się kręcą, lubię, jak człowiek w robocie jest troszkę przytyrany, bo wtedy wiem, że się opłaca. Mam taki mały problem. Z tej naczepy schodzi mi powietrze dość ostro. Opony są wszystkie git, doleciało. Myślałem, że leci gdzieś tu z butli albo z jakiegoś przewodu, ale jest problem troszkę większy. Słychać? Słychać, poduszki wszystkie całe opatrzyłem. Tym moim spryskiwaczem tutaj spsikałem. Leci z siłownika z lewego koła. Yy, ale to jest ten mały siłownik. Nie mam doświadczenia, szczerze mówiąc, parę razy zaślepiałem siłownik, jak mi walnął kiedyś. E, to trzeba go wykręcić. Tam nie ma tego miejsca, żeby go wykręcić, więc on nie jest chyba wykręcany. Ale nie no, syczy, syczy, syczy powietrze tak, że no po pauzie już powietrza w układzie nie ma. Także jak zjadę na bazę, przed zjazdem na bazę, szczerze mówiąc, jakieś dwa trzy dni zgłoszę, żeby to ogarnęli. Mam nadzieję, że do tego czasu się nic nie stanie, żebym ja nie musiał jakoś tego doraźnie ratować, nie? Jesteśmy już na pauzince. Powiem wam szczerze, że ten drugi wyjazd, y, ja będzie spokojniejszy. No i tak w sumie na pozór był spokojniejszy, bo wyjeżdżałem, jechałem sobie tak spokojnie, tak to osiem pięć, osiem sześć z tego Berlina. Już ten wyjazd z kraju mi odszedł, odszło, odeszła mi odprawa, tankowanie, blanie i tak dalej. Ale też y, codziennie praktycznie te osiem z groszem po dziewięć godzin wyjechane. Wczoraj po osiem z groszem, tutaj też miałem trzy godziny do portu i z portu miałem tutaj jakieś pięć i pół. Także no, dzień w dzień od wtorku praktycznie tacho wyjechane, nie? No teraz możemy odpoczywać. Robię dwadzieścia cztery w Anglii. Pierwszy raz od bardzo długiego czasu. Najwyżej te dwa cztery gdzieś tam się kręciło na Polsce, albo gdzieś tu Berlin bliżej granicy, nie? Jak będę miał coś jeszcze do powiedzenia, to się do was odezwę. Jak widać, dwadzieścia cztery w trakcie, działamy sobie, rozładowany, dzisiaj rano się zdjąłem. Wszystko ładnie planowo, na czas, jak to przeważnie bywa. I działamy sobie z autem. Rozładowałem się, to pogoda była pod psem, padał deszcz, było dość parno. Potem zaczęło świecić słońce, jest dwadzieścia trzy stopnie, jest mega gorąco. Chociaż te upały do nas jeszcze czekają. Jest maj, więc do zlotu zostały, dziś jest szesnastego maja, więc, więc, więc za dwa miesiące o tej porze to już będę grzał się w Opolu. <clears throat> Mam nadzieję taką przynajmniej, że wszystko się ułoży i będzie ok, że wszystkie plany wypalą. Malujemy napisy, ogarnąłem opony, koła, felgi, opony, opony, felgi umyłem. Zresztą widać, są ślady. Z drugiej strony to samo. I taka jedna e, rada dla was, bo też przerobiłem, chyba że macie jakieś sprawdzone źródła firmy, markerów, bo przerobiłem trochę tych markerów i to nie ze świecka, nie ze świecka, i różne z internetu. Powiem wam szczerze, i wszystkie to samo. Puszka farby, zwykłej farby, to jest chyba akurat chlorokauczukowa. Biała farba, tutaj mam na kapselku. Różne rodzaje pędzelków. Powiem wam szczerze, że robi robotę. Robi robotę przede wszystkim, że jest o wiele szybciej. Druga sprawa, tamte markery to powiem wam szczerze, nie, że jest żmudna praca, yy, bardzo długo to schodzi. To nie jest, na takie przebiegi jak ja robi ciężarówka, to nie jest to, że tak powiem, wytrzymałe na tyle, ile bym ja chciał po prostu. W tamtym samochodzie zaczynałem markerami, dwie, trzy trasy, napis może nie, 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 nie to, że mm, całkowicie zszedł, tylko po prostu żółkł, żółkł. Farba, ta, ta, ta farba żółkła, wytracała barwę i nie wyglądało to zbyt smacznie, co chwilę trzeba było to poprawiać, co mnie denerwowało. Tutaj zwykłą farbą w słoiczku, nie dość, że długo starcza, nie muszę kupować dziesięciu markerów. To długo trzeba po prostu, tak? Dzień dobry w poniedziałek! Wy jaki poniedziałek, kurwa. Dzień dobry w środę. Właśnie ładujemy. Właśnie już załadowaliśmy, ciężko jest. O, to w ogóle napisy, nie pokazywałem wam jak wyszły. Tak to wyszło. E, to mam prawie skończone, drugie koło jeszcze muszę skończyć, bo zaczął padać deszcz wtedy. Tu mam tylko napis Goodyear. Chłodnia odpalona, idę jeszcze podbić C M R-ki. dwadzieścia cztery palety banana. O, tu nowy D A F. D A F X F akurat to jest, nie X G. Idę podbić C M R-ki i myślę, że przejechać na burgerka dzisiaj. Tutaj na Kloster. Niedaleko przy firmie jest taki, taka burgerownia a la trackerska. Także może wam pokażę, co można tam kupić. Zamykamy. Bananek załadowany. I to jest tyle na dzisiaj z naszej pracy. Zamknąć drzwi. Załadowany towar jest, jest. Naczepa wypoziomowana, ręczny zwolniony, tak sobie zawsze sprawdzam wszystko. I do wyjazdu. Półtorej godziny wszystko zajęło. Ósma rano wjechałem, nawet po ósmej. I na dzisiaj mamy tylko i tylko wyłącznie jazdę. Jakieś dziewięć dobrych godzin. Myślę, że dyszkę ruszę w sposób taki bezinwazyjny, ale ruszę. Ale ja w tym tygodniu schodzę z kółka, więc mam dwie dychy, więc nie jest mi jej szkoda. Do wyjazdu. Fajnie, dzisiaj naprawdę poszło, nie można narzekać. O, i pięknie. Dobra, jestem. Tutaj jest parking dla ciężarówek. Często tutaj też ładujemy towar z tej firmy. Dobra, misie kolorowe. Powiem wam tyle, że byłem sobie zamówić, ale zamówiłem sobie małego, znaczy w sensie tam jest chyba sto pięćdziesiąt gram, bo dwieście trzydzieści gram to jest ten duży. Powiedziałem mu, że nie chcę takiego dużego, bo, no bo ja będę go jadł w czasie jazdy, nie? Niby nie mam dzisiaj żadnej spiny, ale już sobie pojadę, nie? Już sobie zjem takiego burgerka z fryteczkami. Ten burgerek kosztował mnie siedem euro, plus frytki, plus cola, pewnie wyjdzie ponad dychę, nie? Ale jest mega dobry. Dobra, mamy. Jak to mówią, czas spróbować tego potwora! Patrzcie w ogóle jakie opakowanie, nie? Jakie wielkie. Pachnie zarąbiście, przekozacko. Są też frytki tutaj, dlatego też jest takie duże. Podejrzewam. No właśnie, takie burgeraska. To jest ten small. Fryty. Grube. Jest co jeść. Bez kitu. Razem wyszło ze wszystkim czternaście euro. Myślałem, że będzie mniejszy, nie? To jest barbecue burger. Mmm, to ja powiem, jakże nie jadę, <laughs> to dziesięć minut postoję go zjem.
I taki ten filmik trochę bez ładu, bez składu, co? Szczerze powiedziawszy, ja stoję tam. To jest moja miejscówa, to jest moja miejscówa, szczerze powiedziawszy, na pauzinkę, jak staję na Marienku, tak zwanym Marienku, czyli za Helmstedt ta pompa. Ja sobie tu zawsze staję, to jest taka bezinwazyjna miejscówka, żeby nikomu nie przeszkadzać agregatem. Jestem, stoję na ciągłym, więc nie chcę stawać w rajkach, mimo że stoję tylko cztery pięć, żeby ktoś się zaraz nie burzył. Jeśli mam możliwość, to jestem empatyczny. Jeśli już jest ostatnie miejsce, jakie jest na parkingu, to nie zwracam uwagi, czy komuś będę przeszkadzał, czy nie. To, że jeżdżę na chłodni, to mnie po prostu nie jestem jakiś inny i mam prawo do miejsca parkingowego tak jak każdy inny. No. Także wszystko trzeba, że tak powiem, z tym rozsądkiem po prostu robić, tak? No idziemy na stację. Przy okazji kupię sobie jakąś wodę, może jakieś piwko na jutro. Dzisiaj już za późno zajadę, nie będę już piwka sączył, ale jutro się rozładuję i będę cały dzień stał, więc fajnie by było sobie do obiadu coś trzasnąć, co? Czy nie? Mamy za euro siedemdziesiąt dziewięć. No jeszcze nie jest tak źle. No co tam maleńka? Przewieźcie? <laughs> Dobra, zobaczcie gdzie jestem. Na Lidlu w Polsce. Gdzie ja mogę być o tej porze? Witam się z wami, mam już przeskok w rzeczywistości. Nie w rzeczywistości, tylko w czasoprzestrzeni. Ale jestem za, za, zaprawiony w boju. Lidl zrzucony, auto umyte w Szczecinie, na jednej ze stacji, tam na B P takim jednym. Polecili mi tutaj widzowie z Instagrama w sumie. A. Teraz, panie i panowie, trzeba iść się obmyć, kurde, popływać trochę. Ała, kurwa, co za... Trzeba się, kurde, trochę obmyć, popływać. Zaraz gdzieś tu mam ręcznik. I jedziemy dzisiaj na... E, czemu nagrywam w sumie? Chciałem wam pokazać jeden, polecić w sumie jeden z barów, który jest, mieści się przy trasie numer dziesięć. Co rezydensywna łóżko, zobaczcie co ja tu mam, wszystko, tu jest pościel, kurtka, o, kurtka. Mam tu dwie torby, bo nie zjechałem do domu i mi dowieźli, że tak powiem. Dobra, nieważne. Co robimy? Bierzemy, kurde, się na shower, nie? Trzeba się ogolić, ogarnąć. piętnaście dwadzieścia minut i lecimy dalej z robotą. Bo chciałem właśnie dojechać dzisiaj na to miejsce, żeby pokazać wam ten bar, bo naprawdę są mega porcje za psi pieniądz. Czyli to, co lubimy najbardziej. Autko umyte, fajnie się prezentuje. Klapacze wszystko czyściutkie, naczepka też, felgi. Piasty, no długo czekał, długo czekał, bo z trzy tygodnie myślę, że go spokojnie myłem, jak nie lepiej. A teraz mamy taką porę, że po prostu te owady, zwłaszcza na białym kolorze, mocno znać. Idziemy. Mimo że kąpałem się wczoraj na tym oddziale, coś, co się zrzucałem i ładowałem na Lidla, no to temperatura, powiem wam szczerze, robi swoje i, i tyle.
No. Bunkrów nie ma, ale też jest zajebiście, nie? Fajnie można się zamknąć, bo nie wszędzie jest taka opcja. To już będzie opcja premium, to jest very good, bo można sobie plecaczek powiesić. Właśnie, o. Cyk, nie, nie wszędzie to jest. No i co, najważniejsze woda, bo już raz było tak, że się namydliłem, a wody nie było, nie? A, woda jest, nieważne czy zimna, czy ciepła. I działamy, działamy w temacie. Kurde, teraz młody Bóg, ogolony, gładziutki. Nie wyglądam już jak jakiś cymbał. Teraz słuchajcie, życie parkingowe, jak to mówią, nie? Tak to właśnie wygląda. Można powiedzieć, że sypialnia, kuchnia, toaleta. Wszystko mamy w plecaku. W plecaku albo ze sobą. Torebeczka moja. Tutaj. I słuchajcie, możemy uderzać dalej w ten, w Polskę. Fajnie. Da się tak przejechać po Polsce raz na jakiś czas. Sam nie wierzę, że to mówię dzisiaj. O, klimę sobie włączyłem postojową, niech sobie tutaj działa, że po prostu w aucie za bardzo się nie, nie nagrzało, nie? No ile mi to zajęło? trzynaście minut, słuchajcie. Z goleniem? No jedziemy, panie i panowie, jesteśmy właśnie w tej miejscowości Grabówno, o której e, wspominałem wam, że tutaj właśnie planuję przyjechać na pauzę. Zastanawiam się, czy będzie miejsce, więc pokażę wam mniej więcej. Tylko mi tu nie stawać, bo ja nie wiem, czy będę miał miejsce. Wziąć obiad i jechać dalej, <laughs> bo ja muszę mieć miejsce. W ogóle ten cel, co jedzie przede mną z tej premiumki, na toruńskich numerach ma tę naczepę. Jakiś po... kurde. Gościu go wyprzedził wanną na lewym, no na poza zabudowanym terenem, przerywana linia, bo jedzie on tak, jedzie, no teraz jesteśmy w zabudowanym, więc jest sześćdziesiąt na godzinę, okej, ale wcześniej jechał poza zabudowanym, tamten go wyprzedził, on tak jedzie siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt na godzinę, nie? Tamten go wyprzedził, ten go strąbił, na przejeździe kolejowym wyszedł z auta, porobił mu zdjęcia yy, ciągnika, reklamę firmy i zdjęcia naczepy. I teraz jeszcze miałem taką jedną sytuację, że osobówka wyprzedzała również za terenem, poza terenem, wyprze-, poza terenem zabudowanym. Wyprzedzała go, yy, czekajcie, bo nie wiem, czy tutaj mam miejsce. Muszę gdzieś się tu wparkować. No i po prostu gościu centralnie osobówka go wyprzedzała, poza terenem zabudowanym, linia przerywana, a gościu odbił kierownicą w lewą stronę, jakby chciał ją zepchnąć z drogi i centralnie tak zrobił. I potem jak go wyprzedził gościu tą osobówką, to, tam, to ten z ciężarówki go strąbił, nie? Jakiś chory człowiek, kurwa. No, a jak pytałem się na radiu, co się stało wtedy, co robili zdjęcia, to mówi ten gościu, co mu robił zdję- co miał robione zdjęcie, co go wyprzedzał, powiedział, że gościu się trochę podjarał i, i zdjęcia robi. Nie szanuję takich ludzi. Da, jeśli się pierdzielisz landem te siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt na godzinę, to daj się wyprzedzić, bo nie wszyscy mają czas, a nie wszyscy jeżdżą, że tak powiem, nad wyraz przepisowo, tak? Ja mam towar załadowany, jakiś tam, wiecie, nie wiem, wywrotny czy mało stabilny, to też jadę wolniej, ale wtedy jak ktoś, wiecie, na radiu taka czysta solidarność, słuchaj kolego, odpuszczę ci tutaj prostej i łykniesz, nie? Łykniesz mnie. I tyle w temacie. A nie jakieś robienie sobie pod górkę, kurde, bo on jedzie i ty nie możesz go wyprzedzić, bo, bo on będzie ci ustalał, jak ty masz jechać. Czekajcie, fajnie, bo mam miejsce. <laughs> Blisko drzewka, trochę za blisko.
Tu jest zarąbany parking, ale połowa tych ludzi, podejrzewam, to bierze obiad i spierdziela. I tu jest właśnie ta knajpa w lusterku. Ja wam pokażę, jakie tu są, kurde, jakie tu jest żarcie. Byłem tu chyba z trzy razy już i za każdym razem wychodzę zadowolony. No i idziemy, panie i panowie. Autko się błyszczy, lśni, cały zestaw. Fajnie, że miejsce udało się znaleźć. No i to jest właśnie świątynia kierowców. Także bezinteresownie polecam. No i słuchajcie, zobaczcie, ziemniaczki opiekane. Kopiasty talerz, karkóweczka, trzy rodzaje surówek, leszka free sobie wziąłem. To jedyne trzydzieści pięć złotych. No z lechem free, czyli około, nie wiem, myślę trzydzieści złotych za taki zestaw. Ale powiem wam, że naprawdę jest micha, nie? Jest micha. Konkretna. Tutaj fury stoją i tak to wygląda. No proszę ja ciebie, grube akcje się dzieją. Wyciszę muzyczkę. Progi wleciały, ale to w trasie malowałem. Także dość, dość to wygląda ładnie. Te są do poprawki, ale taki będzie efekt. No już się z tyłu tutaj dzieje ostro. Działamy, bo Master, Master Truck w sumie dzisiaj jest który? No to taki dobry miesiąc Master Truck, także fajnie byłoby skorzystać z tego. Tak, Bonciu, tak! Taki jesteś, pokaż się jaki jesteś, Bonek. Tak, ty zazdrośnik jesteś, nie, Czoniu? No dobry dzień. Dobry dzień, dzień numer dwa. Koła są. Pokazałem trochę mało i sorry za mój wygląd, ale składam to dzisiaj, bo jest już drugi dzień. Ojciec pojechał wczoraj do, e, dzisiaj do pracy rano, także ja sobie grzebię. Z racji tego, że mam dzień wolny, nie mam kompletnie nic do roboty. Wszystko co w chacie to ogarnąłem. Złożę to i jadę jeszcze na siłownię. Jadę jeszcze na siłownię podziałać sobie, skorzystając właśnie z wolnego. Zjechałem wczoraj, a zależało mi, żeby to zrobić wczoraj, bo miałem pomoc taty, tak? On był ostatni dzień w domu wczoraj. Wszystko sobie ogarnął od rana, umówiłem się z nim na wieczór, że po prostu byśmy sobie przy tym podziałali, nie? Nie wyszło idealnie, bo gdzieniegdzie, gdzieniegdzie wyszedł zaciek na białym, konkretnie na białym, nie? Trudno się tą białą farbę malowało. No gdzieś tu jest. No tu jest brudno akurat, także na to nie patrzcie. Gdzieś tu jest ten zaciek, czy po drugiej stronie. Ale nie wyszło najgorzej. Tyły były najgorsze do roboty. Tu mamy przody, przody wyszły całkiem spoko, były łatwe. A dzisiaj od rana jeszcze sobie, o, pyknąłem, pyknąłem sobie troszkę zbiorniki, nie? W taki mały połysk. Wczoraj tego nie nagrywałem za bardzo. Coś tam nagrałem, ale taka była trochę walka z czasem, żeby do wieczora się nie ściemniło i żeby wszystko zapiąć wczoraj, nie? Żebym dzisiaj nie musiał już nic tam psikać, malować, bo ja jestem laikiem w tej kwestii, że tak powiem, malowanie pistoletem i tak dalej, to troszkę pojęcia trzeba mieć. I tyle, nie? Także ja to składam. I co? No i wolne, nie?